Raven, chodź do nas. Wow, Briar, ty naprawdę jesteś organizatorką czaro imprez. Miałam pomocnika.
Ja... Dzięki za te łaskawe słowa, najdroższa.
Cześć dziewczyny, kto jest naszym DJ-em? Ściągnęłam tu córkę flecisty z Hemlin. Melody Piper!
Witajcie Ever After! Chcecie posłuchać ekstra muzy dla zakochanych serc? No to dajmy czadu!
Od dnia nowego rozdziału nastąpił 30% wzrost obecności na seminariach z historii magicznych zaklęć. Otóż, kiedy porównamy te dane z... Wybaczcie. Duchess Swan, właśnie w tej chwili nagrywam program do Lusternetu dla całej baśniowej społeczności.
Tak, wiem. I bardzo przepraszam, że przeszkadzam, ale jest coś, o czym koniecznie musi pan wiedzieć.
To znaczy?
Nie cierpię donosić na kolegów, ale grupa uczniów bawi się na imprezie z okazji Dnia Zakochanych Serc.
Zaprowadź mnie tam. Ech.